Cześć i czołem. Witajcie dzisiaj z odrobinę innej perspektywy. Jesteśmy na nowej realizacji, na nowym temacie. Mamy oto takiego wroga. <laughs> Taki wróg to nie wróg. Generalnie mamy coś na podstawie stropodachu, z tym, że ten dach nie jest izolowany od góry. Jest to coś na kształt <clears throat> zabudowy dachu spadzistego. Nie jest to dach płaski, bo ma większy spad niż dla dachów płaskich, a mniejszy niż dla dachów stromych, więc jest to dach tak zwany spadzisty. W tym miejscu mamy pół metra wysokości do naszej zabudowy GK. W miejscu po przeciwnej stronie mamy, czyli tam mamy, gdzie jesteśmy tutaj? Mamy 1,10 m. Przepraszam, ale muszę chyba kichnąć. Mniejsza o to, chyba nie. I sytuacja jest taka, że musimy z dachu, z przegrody zamkniętej dyfuzyjnie zrobić przegrodę otwartą dyfuzyjnie. Postaram się pokazać etap po etapie, jak będziemy to wykonywać. Na tą chwilę mamy kilka takich prac przygotowawczych, gdyż musimy docieplić te ściany, żeby izolacja termiczna, która będzie z tamtej strony dochodzić do tego miejsca, była połączona z izolacją termiczną, która będzie tutaj. Tak więc nie lada wyzwanie, bo musimy to wszystko tutaj przygotować. Musimy te kliny podobijać, poobcinać, zdjąć je z drogi. Tutaj są szpilki, których nakrętki już się porobiły luźne, bo drewno się wysezonowało w międzyczasie. Oczywiście ta cała wentylacja będzie musiała zostać spuszczona na naszą konstrukcję GK, gdyż nie może być w strefie zimnej, a taka będzie dosłownie pod tym deskowaniem. I cała nasza izolacja pójdzie na zabudowę sufitu, która będzie na plus minus 2,70. Dobra, my bierzemy się do roboty, a Was zapraszam do śledzenia postępów pracy.